Snow is falling all around me. O, siemaneczko, tutaj Angela. Dzisiaj poprowadzę odcinek za Martynę. Podobno uwielbiacie kalendarze adwentowe, więc otworzę dzisiaj cały kalendarz Barbie. W środku kryje się idealny outfit na Wigilię. Widzicie tą sukienkę i te dodatki? O mój Boże, nie mogę się już doczekać. Zabieramy się za otwieranko. Numer jeden kryje się w tym domku. Puk, puk. Haha. Nikt przecież nie odpowie, to zwykłe pudełko. O tam! Dziwne. Trochę boję się to teraz otwierać. Wow, widzicie to? Ale stylowa torebka. Tylko totalnie nie pasuje do tego outfitu. Szybko muszę wydostać jakąś sukieneczkę. Drugie okienko kryje się w prezencie. Tak szczerze, to dla mnie każde z tych okienek jest jak prezent, ale... Ale to szczególnie. Jak pięknie zapakowany. Aż szkoda go rozrywać. Też tak macie? Że czasem szkoda po prostu otwierać prezent, bo wygląda tak ładnie i ktoś się tak napracował przy jego zapakowaniu. No ale prezenty są od tego, żeby je otwierać! Wow, zawsze marzyłam o takim naszyjniku. Czyż nie wyglądam ekskluzywnie? Nie no, co wy, taki kombinezon i taki naszyjnik. Z czym do ludzi? Polujemy na sukienkę! Trójeczka jest tutaj. Ups, chyba ktoś straci głowę. Przez świąteczną gorączkę oczywiście. Napiszcie szczerze w komentarzach, czy lubicie świąteczną gorączkę i te wszystkie przygotowania tygodniami, zdobienia, gotowanie. Wszyscy zestresowani. Lubicie ten klimat? Czy nie za bardzo? Ja go wprost uwielbiam! Co my tutaj mamy? Obczajcie to! Ale sztos! Te okulary są na maksa w moim stylu. Nie za bardzo na Wigilię, ale na Sylwestra? Czemu nie? Tutaj mamy numer cztery, więc niestety rozwalimy dziś bałwanka. Dla takich butów warto było to zrobić. Wow! Dokładnie taki mam rozmiar. Jak to możliwe? To niesamowite! Piąteczka. Co tutaj się skrywa? Widzicie to? To najnowszy iPhone! Halo, Martyna?
No hej, co tam?
Znalazłam w kalendarzu adwentowym najnowszego iPhone'a! Właśnie do ciebie z niego dzwonię.
Wow, też bym chciała znaleźć iPhone'a w kalendarzu adwentowym. To nie fair.
Hihi. Dobra, słuchaj, jestem e, zajęta, nie mogę teraz rozmawiać.
Ale to ty dzwoniłaś.
Rozłączam się. Nie mam teraz czasu na jakieś konwersacje. Ojoj, historia się powtarza. Rozwalimy dziś bałwanka. Cios z buta. Hurra! W końcu ta sukienka! Już się bałam, że będę musiała do końca odcinka śmigać w tym kombinezonie, a już trochę się zgrzałam od tych emocji.
Tada! Czyż nie wygląda bajecznie? <laughs> Tak szczerze to myślę, że nawet instablogerki nie będą miały lepszej kreacji na święta niż ja z tego kalendarza adwentowego. Woo! Mhm. Róbcie zdjęcia, róbcie screenshoty. Whee! Siódemka. Czy dzisiaj jest siódmego grudnia? Nie? Jaka szkoda. Wow! Ten naszyjnik jest jeszcze lepszy niż poprzedni. Z tą kokardą sama wyglądam jak prezent na święta. Ósemka. To spinki do włosów. Ciekawe, jaki prezent skrywa dziewiątka? O, dosłownie skrywa prezent. A raczej opakowanie na prezent. Halo, Martyna? Jak to było z tą kwestią, bo nie pamiętam. A, tak. Zostawcie łapki w górę i subskrypcję. Jak będzie dwadzieścia tysięcy łapek w górę, to Martyna otworzy kolejny kalendarz adwentowy. Dzięki, bo zapomniałam, jak to leciało. Pa, pa! Mam nadzieję, że ten prezent nie skrywa kolejnego pustego pudełka. Ja chcę prawdziwe prezenty, a nie jakieś atrapy. Jest, to prawdziwy prezent! Chyba szczotka do włosów. Niesamowicie gustowna. Zobaczcie, też ma kokardkę. No i warto przed Wigilią ładnie ułożyć włosy, a nie tak rozczochranym przyjść jak z lasu. Jak ja na przykład teraz. Sorry, koleżanko. Uuu, kolejne buty. Będę miała teraz i na Wigilię, i na Sylwestra. Tylko które ubrać na jaką okazję? Piszcie w komentarzach, różowe na Wigilię czy na Sylwestra. Mega wysoki obcas. Nie wiem, czy potrafię w takim chodzić. Ups. Na szczęście do świąt jeszcze trochę czasu. Może zdążę się nauczyć. Dwunaste okienko, czyli połowa niespodzianek niestety już za nami. Sorry, Barbie. Kolejna torebka. Teraz to już naprawdę nie wiem, na co się zdecydować. Musicie mi pomóc. Która na święta, a która na Sylwestra? Ta jest chyba taka w sumie bardziej na imprezę z kryształami i mniejsza, a w tej nawet zmieściłby się jakiś prezent. Jak uważacie? Piszcie w komentarzach. A może obie? Co dwie torebki, to nie jedna. Trzynaście! Ha! Czy mi się wydaje? Czy to jest laptop? Ja chyba śnię. To jest serio laptop. Teraz jak mam laptopa i telefon, to w sumie mogę zostać influencerką. Chcecie, żebym założyła swojego Instagrama? I może kiedyś YouTube? <laughs> Kto wie? Rozwalimy dziś bałwanka. Przepraszam, bałwanku, ja naprawdę nie chciałam. A to co? Czy to korona? Czy to szal? Witam poddani, księżniczka Angela. Słuchajcie, kończę ten odcinek, bo zostałam księżniczką i lecę do księcia. Woo! Żartowałam. Ta korona może być też pięknym pasem. Piętnastka. Wow, to kolejne buty. Nie pomaga to w moim dylemacie. W tych przynajmniej może nie poślizgnę się na lodzie. Idealne do tańca. To będą chyba buty na Sylwestra. Wii, wii, wii. Jeśli lubicie odcinki ze mną, to koniecznie zostawcie Dużo łapek w górę, żeby Martyna zobaczyła, że chcecie ich więcej. Może wtedy pozwoli mi częściej występować na kanale. Coraz bliżej święta, coraz bliżej święta. Ej, nigdy nie miałam opaski. I to takiej ładnej. Z tą opaską to totalnie wyglądam jak zapakowany prezent. Hi, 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 zrobię Martynie pranka. Będziemy siedzieć przy wigilijnym stole. Nadejdzie czas wręczania prezentów. Ona spyta: Angela, a co masz dla mnie? A ja na to powiem: no jak to co? Ja jestem twoim prezentem. Czy mogłabyś wymarzyć sobie lepszy? <laughs> Siedemnaście! Szaliczek! Bardzo się z niego cieszę, bo przynajmniej nie zmarznę i nie będę chora na Sylwestra. Pamiętajcie o noszeniu czapki i szalika. Po co tracić czas na bycie chorym? Jak można byłoby go wykorzystać na lepienie bałwanka? Zobaczmy, co kryje się pod tymi leginsami. Wow! No i myślę, że teraz dylemat rozwiązany. Te buty podobają mi się najbardziej ze wszystkich, które trafiłam. A do tego mają niski obcas, więc chyba się nie wywalę. Ale kozak! To chyba moje nowe ulubione buty. I jak świetnie pasują do sukienki. Czas na dziewiętnaste okienko. Jestem bardzo ciekawa, którego dnia grudnia to oglądacie. Czy dziewiętnastego, czy dwudziestego, czy może w Wigilię. Jeśli tak, to smacznych pierożków i barszczu. O tak, jak ja uwielbiam barszcz. No i znowu naszyjnik, ale wiecie co, nie będę narzekać. Biżuterii nigdy za wiele. Dwudziesty. Kapelutek? Uuu, jaki piękny kapelutek. Teraz chyba takie są bardzo modne. Jak one się nazywają? Chyba bucket hat. Dzięki temu kalendarzowi jestem taka trendy, że naprawdę muszę założyć swój Instagram i podzielić się tymi stylizacjami ze światem. Ups. Dwadzieścia jeden. Uuu, problem torebki również rozwiązany. Ponieważ gdyż albowiem ta jest moim zdaniem najlepsza. Coraz bliżej święta. Butów tak jak biżuterii. Nigdy za wiele. Te to tak bardziej kojarzą mi się wiosennie i letnio niż zimowo, ale może na Sylwestra? Został ostatni dzień do Wigilii. Jaki słodki kotek, aż szkoda otwierać. Ale się do mnie uśmiecha. Miau. A, mam kota, mam kota, mam kota, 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 kota. A, mam kota na punkcie psa. Kwa, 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 kwa. Widzicie jaki psikus? Na opakowanku kotek, a w środku słodki szczeniaczek. Uf, uf, wesołych, uf, świąt! Uf, uf. Zawsze marzyłam o takim słodkim piesku. Ten kalendarz adwentowy jest najlepszy. Tylko jak go nazwać? Macie jakieś propozycje? Może jakiś Fluffy, Pinky, Pianka?
Loczek? Guma balonowa? Piszcie swoje propozycje w komentarzach. Uf, uf, uf. Martyna będzie serduszkować. Uf. Moi drodzy, to już jest ostatnie okienko. Wesołych świąt! To jest dwudzieste czwarte okienko, które normalnie powinno się otwierać dwudziestego czwartego grudnia, czyli w Wigilię. Ale ja otworzyłam dzisiaj wszystkie okienka. Jaki jest wigilijny prezent? Spinka, którą nie wiem jak się nosi. Macie na to jakiś pomysł? Chyba dam je Martynie. Są jakieś trochę za duże na mnie. Tak prezentuje się mój skończony, świąteczny look. Piszcie w komentarzach, jak wam się podoba i czy coś zrobilibyście inaczej. A teraz wybaczcie, muszę kończyć odcinek, bo idziemy z moim nowym psiakiem kupić mu karmę. Jeszcze nie wiem, jak go nazwać, ale mam nadzieję, że mi w tym pomożecie. Tutaj oglądajcie poprzedni odcinek, a tutaj jeszcze inny odcinek, a tutaj po środku klikajcie subskrypcję. Wesołych świąt! Uf, uf!